Witajcie, kochani. Chciałbym wam coś pokazać. Będę musiał włączyć nagrywanie, kamerę. Pewna siostra umieściła takiego posta. No i chciałbym wam pokazać reakcję, w szczególności pewnej osoby, pewnego pana. I nie mam możliwości tutaj, bo jestem na telefonie, jak widzicie, zamazać pseudonimu, czy też imienia i nazwiska, czy też takich rzeczy. Bo normalnie bym to zrobił, bo nie chodzi mi tutaj o to, żeby wam wskazać, kto konkretnie takie rzeczy pisze i kto ma takie myślenie. Tylko chodzi mi ogólnie zawsze, jak wiecie, jak słuchacie moich filmów, <clears throat> to wiecie, że chodzi mi zawsze o ogół, o ogólne postrzeganie. Natomiast to, co tu przeczytam, to jest właśnie takie ogólne postrzeganie i myślenie większości w zasadzie katolików, bo o nich tutaj jest mowa. Już wam pokazuję. Nie wiem, jak to będzie widać. To jest taki post i jest napisane tak. Katolicy modlą się tak, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste. A za chwilę modlą się tak. O najwspanialsza Królowo Nieba i Ziemi, Najświętsza Maryjo Częstochowska. Wychodzi na to, że Jezus jest święty, ale Maryja najświętsza. No i tutaj dalej chodzi mi o komentarze. Ktoś tu napisał: instytucja kościelna nieźle namieszała przez wieki, cyrk na kółkach. No i tu chodzi mi właśnie o tego pana. Zgadłaś. Modlimy się do Maryi, żeby błagała o łaski dla nas u swojego Syna. Miłej niedzieli z Bogiem. Na ten komentarz odpowiedziała tutaj też pewna osoba, że to grzech. No i ma rację. No i ja tutaj nie pozostałem obojętny, no i napisałem, że Tutaj można się dowiedzieć, jaka Maryja jest najświętsza i w czym nam może pomóc. Pozdrawiam. I wkleiłem swój film, który się nazywa Pod Twoją obronę, analiza tekstu. Tam jest, jeżeli ktoś oglądał, to wie, że tam jest opisane zachowanie właśnie dotyczące takich sytuacji, <clears throat> dotyczące właśnie konkretnie tego tematu, czyli Maryi, tego, co ona może, tego, co nie może i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj ten pan odpisał mi: no cóż, przesłuchałem to, co pan mówi. Każdy chce mieć swoje 5 minut, żeby zaistnieć i na pewno znajdzie ludzi, którym to się spodoba. Nie będę się licytował w dawaniu przykładów i cytatów z Pisma Świętego. Wolę iść do kościoła i zaśpiewać Maryjo, Królowo Polski. PS. Wolę czytać Pismo Święte z twardej kopii. No i tutaj ktoś też odpisał, że w Biblii nie ma słowa o jej świętości. No i ja też odpisałem temu panu nieco dłuższy tekst, może przeczytam wam po prostu, a potem być może trochę omówię. Napisałem tak, bo pan mi tutaj pewne zarzuty postawił, że ja tu jakąś karierę chcę robić, tak ja to odebrałem, że każdy chce mieć swoje 5 minut, żeby zaistnieć. A jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że ja nie podchodzę w ten sposób do nagrywania na YouTubie. Wiele o tym świadczy, zresztą sam o tym mówię. No i że ja szukam ludzi, którym się to spodoba, że na pewno znajdę ludzi, którym się to spodoba. No to ja odpisałem tak. Ale ja nie chcę zaistnieć. Nie robię kariery na YouTubie, a mój kanał nie był, nie jest i nie będzie płatny bez reklam. Czyli jest bez reklam. Poza tym nie szukam ludzi, którym się to spodoba, tylko ukazuję, co jest w Słowie Bożym. Przedstawiłem konkretne wersety, do których się Pan nie odniósł, bo i nie może się Pan odnieść, ponieważ ze Słowem Bożym się nie polemizuje. Odnośnie dawania przykładów z Pisma Świętego, jak to Pan określił, licytowaniu się, to nie może Pan podać żadnego cytatu, który świadczyłby o wychwalaniu Maryi w takim sensie, że zamiast do Boga mamy się modlić do niej, czy też ją czcić. Takich wersetów najzwyczajniej nie ma. A to, że jest ktoś błogosławiony, nie oznacza od razu jego świętości. Ja Pana błogosławię, co nie oznacza, że stanie się Pan od razu świętym. Oczywiście Pan woli Iść do kościoła, jak to pan napisał, i śpiewać wymyślone przez księży pieśni, opierające się na czystej herezji, niż uznać to, co mówi Słowo Boże. Ma pan do tego prawo. A co do tego zdania, wolę czytać Pismo Święte z twardej kopii, to myślę, że nie czyta pan w ogóle Pisma Świętego, tylko katechizmy, skarbczyki i słucha bzdur, które kiedyś jakiś ksiądz katolicki uznał za podobające się Bogu, co w rzeczywistości jest dla niego obrzydliwością. To jednak są moje subiektywne odczucia, ale to, co pan napisał, wystarczy mi do wysnucia takich wniosków. Odnośnie mojego filmu, to jak widzę, ani jeden werset nie trafił i nie został przyjęty jako pewien argument. No cóż, błogosławię i pozdrawiam, życząc wszystkiego, co dobre i poznania prawdziwej Ewangelii z Słowa Bożego, a nie z religii, jakakolwiek ona by nie była. No i tak, moi drodzy, tu wygląda ta cała historia. Są jeszcze inne komentarze i tak dalej, i tak dalej. To już nam nie będzie potrzebne. Tak więc przeczytałem wam pewien punkt widzenia pewnego człowieka na pewne <clears throat> sprawy. Jak widzieliście z jego krótkiego komentarza, można było wysnuć pewne wnioski, pewne smutne w zasadzie wnioski, no bo panu się nie chciało podjąć ze mną polemiki i dyskusji i dawać jakichś cytatów i ja to rozumiem, bo ja <clears throat> często tak samo po prostu ignoruję pewne rzeczy albo nie chce mi się po prostu, bo widzę, że to nie ma sensu. I przypuszczam, że tutaj też przypuszczałem, że nie będzie sensu zapraszać pana na inne moje filmy, bo no widziałem, jak pan zareagował na ten film, więc i to sobie też darowałem, prawda, żeby tam przedstawiać inne filmy, między innymi moją postawę, w jaki sposób ja chcę zaistnieć na YouTubie, bo jest taki film, prawda, i nagrałem taki film o tym też, o mojej postawie, czyli na przykład ten film się chyba nazywał Dlaczego zmieniłem nazwę kanału. Chyba tak ten film się nazywa. I tam jest przedstawiona konkretnie moja postawa, moje uniżenie i I tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj widzimy, że Pan po prostu woli iść do kościoła i zaśpiewać Maryjo Królowo Polski. Kochani, no różnie można było tą dyskusję zakończyć, ale to tutaj, co Pan napisał, no to jest, ja myślę, taki typowy przykład, że chce zrobić swoje i mieć święty spokój, mieć to z głowy, nie? Nie chcę się zastanawiać nad tym, co mówi Słowo Boże. Nie interesuje mnie to. Mój dziadek był katolikiem, ja jestem katolikiem. Ja te rozmowy też już znam, te gadki tak zwane też już znam. I mi to tak wygląda. No, oczywiście Pan ma do tego jak najbardziej prawo. Każdy ma prawo robić to, co mu się podoba, ale jak widać, <clears throat> o ile ten pan zobaczył cały ten film, a wy widzieliście ten film, on się nazywa Pod Twoją obronę, analiza tekstu, to tam są proste słowa. Ten film jest prosty, prościutki w przekazie. I no też właśnie nie było tam miejsca, przypuszczam, aby ten pan mógł się do czegokolwiek odnieść. Nie pozostawiłem tam miejsca na to, żeby można było w jakiś sposób z czymś dyskutować, ponieważ bardzo, myślę, dokładnie omówiłem ten tekst, przygotowałem się wręcz, co bardzo rzadko robię, wiecie o tym, przygotowałem się do tego tekstu, bo tak stwierdziłem, że tu akurat tak trzeba. Podałem pewne wersety, które uznałem za niezbędne i jak widać skutecznie ten film działa. W takim sensie, że no nie ma tam miejsca na to, żeby ktoś gdzieś chciał polemizować albo udowadniać, że tak nie jest. Ponieważ są suche, czyste wersety. Może jest tam trochę moich przemyśleń, oczywiście, jak w każdym filmie, ale to są suche fakty, jak to się mówi pospolicie, prawda? Wersety, a z tym się nie polemizuje, na to nie ma jakiejś dyskusji, z tym się nie dyskutuje, jakby to klasyk powiedział. <clears throat> Oczywiście można wziąć na sposób heretycki jakiś werset i go poprzekrzywiać na swój sposób myślenia. To jest całkiem inna inkszość. Ale jeżeli coś jest proste, w sposób prosty, no to... A tu widzimy, że nic nie trafiło. Także no ubolewam nad tym, bardzo mi jest przykro z tego powodu.
Nie wklejałem tutaj też żadnych ani wersetów, ani już moich innych filmów, jak widzieliście. Natomiast chciałem wam pokazać po prostu podejście pewnych ludzi do pewnych rzeczy. Jeszcze raz tylko powtórzę, aby nikt się nie czuł tutaj urażony, bo ja tutaj nie miałem możliwości przykrycia imienia i nazwiska, to jest chyba imię, nazwisko tego pana i innych osób, ale jest to forum takie no ogólnie dostępne, myślę, dla wszystkich, więc nie jest tajemnicą ani tym bardziej to, co mówimy, ani nasz pseudonim, czy też imię i nazwisko, bo pokazujemy je publicznie, więc mam nadzieję, że nikogo tutaj nie napiętnowałem tym, bo nie jest to moim zamiarem, powtarzam to, nie piętnuję konkretnej osoby. Chcę tylko, abyście widzieli, jakie jest podejście, bo to nie jest podejście to, które tu wam przeczytałem, tylko i wyłącznie tego pana. To jest podejście większości katolików, bo o nich tutaj mowa, prawda? Tak więc, kochani, no bardzo, bardzo mi przykro, że tak niestety jest. Nie chcę tutaj to, że no, pokazałem jednak to imię, nazwisko, więc nie chcę tutaj używać jakichś ostrzejszych słów, aby tego pana nie obrazić, nie urazić, bo on ma do tego prawo, do swoich przekonań, do swojego zdania. Natomiast ja tylko pokazuję właśnie te przekonania i to w odniesieniu do jakiegoś większego zgrupowania, większej grupy ludzi, bo to jest takie ogólne myślenie i myślę, że każdy z Was o tym doskonale wie. Na ten komentarz, który odpisałem, który Wam przeczytałem temu panu, nie wiem jak zareaguje. Nie będę już chyba nagrywał dodatkowego filmu na ten temat, chyba że zrobi to teraz, w niedługim czasie, więc dokleję, że tak powiem, fragment z tą odpowiedzią, bo byłoby ciekawie. Więc zanim dojadę do domu, zanim to się stanie, nim przyjadę do domu, tak powiem, to być może wkleję. Być może nagram dodatek z odpowiedzią tego pana, jeżeli ten pan zdąży. Natomiast później już nie wiem, czy mi się będzie chciało, ale jeżeli będzie to komentarz, który, że tak powiem, zasłuży na to, żeby go specjalnie omówić, to zrobię film. <clears throat> No i to właściwie tyle. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Czy takie podejście do wiary, bo mówimy o wierze, czy takie podejście do wiary wam się podoba, czy się nie podoba. Jeżeli chcecie, podzielcie się w komentarzach. Jeżeli nie, no to oczywiście można to przemilczeć. Aczkolwiek chciałbym pod koniec tego filmu już podziękować wam wszystkim za jakąś taką, zauważyłem, wzmożoną aktywność komentarzy. Ludzie, którzy w zasadzie oglądają mnie już długo, bo to już są miesiące, postanawiają w jakiś sposób się uaktywnić, ujawnić, parę rzeczy o sobie napisać też. Tak więc bardzo dziękuję wam za komentarze, za spostrzeżenia, za jakieś myśli, bo to, kochani, co wy piszecie, ja czytam i to wpływa na mnie także. Potraficie mnie rozweselić swoimi komentarzami, ale potraficie też mnie zasmucić swoimi komentarzami, bo czytam też smutne komentarze. Ostatnio takim smutnym komentarzem był komentarz pewnej pani, która no, wybrała życie, jak, że tak powiem, w samotności, czyli bez partnera, no bo zawiodła się na osobie wierzącej cały czas, a był to świadek Jehowy, no, że cały czas było jej wmawiane, że no właśnie wierzy w herezję, że jest gorsza przez to. Ja to doskonale rozumiem i współczuję. I takie komentarze mnie smucą. <clears throat> Tak więc za wszystkie komentarze dziękuję. No a refleksję z tego nagrania pozostawiam, kochani, wam. Trzymajcie się, błogosławię was, pozdrawiam serdecznie i z Panem Bogiem.